No, no to jak się mówiło. No. O, kupeczka, no. Idę się właśnie śmignę, zobaczę jak tam <clears throat> na zamkniętym torfowisku, co tam słychać. Bo dawno kurna się nie było. Uuu, uuu. No trochę o, pozarastało. No, rzepaczek se kwitnie, ale to szczególik. Yy, no. A mówię, a się przejdę, o. O tyle jeszcze torficha zostało. O kurde, ale pozarastało, uj ja. O ma, oh my god. Oh my god, no. No oczywiście, no brudeczka jak widać. Musi oczywiście być, oczywiście pozdro dla Pawła i Kikego oraz yy, Pati, całej ekipy, moich ziomków, oczywiście, jo, oczywiście, no tam Bartuś, no tam się pytasz, po co tam te łańcuszki rozrządowe, oczywiście kurde, łańcuszek rozrządowy to jest podstawa, jak nie wierzysz, to się spytaj mechanika, a jak nie, to ci byczek właśnie teraz ci w tym filmiku tłumaczy, że to jest podstawa, bo tam muszę, wiesz, <laughs> smerfów nałapać, żeby ten, wsadzić, żeby tymi zębatkami kręciły. No ja oczywiście pardonsik, oczywiście taki, taki <laughs> niedzielny humorek, o, oczywiście sobie woda stoi. O kurna, jak tu wylało się, o Jezu, ciekawe jak tam się idzie. <clears throat> No. I tak, no co mogę powiedzieć, no właśnie sobie idę. Jest niedziela, godzina dwunasta trzydzieści osiem. Sobie cisnę na torfowisko. Się przejść, zobaczyć, luknąć jak to tam jest. No. O.
No, ptaszki sobie śpiewają. A byczynka sobie, o. Maleńki sobie, o. Truchciczek. Sobie taki, no, szedł. Teraz sobie trochę przebiegnie się kawałeczek. No, oczywiście trochę niewygodnie, ale damy radę. O, sobie, o, byczynka sobie biegnie. O, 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 tak, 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 tak. No, raz i dwa, i trzy. No, taki sobie truchcik w kierunku torfowiska. No. Uff. O, ptaszek se poleciał. No. O, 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 o. Jak na karuzeli w diabelskim młynie. O, dobra. No właśnie. Taki kawałek się przebiegłem. Oczywiście. No. Idzie tam. Szczerze, ale trochę nie. No a wiecie, ostatnio trochę przepracowany byłem. No, ale jakoś. O, o w mordę. O, patrz. Gdzie? Rów. O kurna, woda płynie. Przejdzie się, przejdzie się.
No. Dobra. O kurde. No. I to właśnie. No tak wygląda to teraz. O. <clears throat> Torfowisko. No byczyna sobie i taki zamiar ma iść <clears throat> prawie na sam koniec. No. O, no. Ile to się na... tam nagrało? O, prawie sześć. No. Szóstka, no dobra, to lecimy. Jak to mówią, trochę spacerek, trochę bieg. No, dzisiaj taki drobny trening terenowy. O. O. Raz. Dwa. Oczywiście Kiki, pozdrówka dla ciebie. Oczywiście Patty, wielki buziak dla ciebie. Oczywiście dzięki tobie rzuciłem palenie. No i bardzo dobrze mnie zmotywowałaś. Bardzo dobrze. Mówię ci, kurczaki pieczone. Dzięki, dzięki Patty. Ja jestem ci wdzięczny do końca życia. No, no, dzięki. Ale ty na mnie co wpłynęłaś, kurna, pozytywnie. No, jak nikt inny. No i bardzo dobrze, no. No, maleńki trening jak, znaczy, no trochę było tam biegania, trochę tego, przysiadów. Teraz o, byczunie trochę się porozciąga oraz o.
O, dwa, trzy. O, ściągał się. No, tylko trochę. Dzisiaj no byczek w dżinsach. No to trochę się e, tam nie smućcie, że ćwiczenia trochę tak niemiłosiernie idą, ale, ale, ale grunt to jest dobra motywacja i grunt to się nie poddawać. O. No. Doszłem właśnie sobie o tutaj o tak o ładnie widać. No trochę były takie, no dzisiaj taki trochę filmik taki zremiksowany, trochę więcej mojej gadki, ćwiczeń, oczywiście pokaz torfowiska, znaczy zamkniętego. A propos popo, trzeba się teraz tutaj skupić, żeby się w nic nie władować. No, bo jak to, to, to wiecie, no. Oczywiście torfowisko to też nie przelewki, zdarzają się też takie bagieneczka, ale byczek może kiedyś, kiedyś tam wam zaprezentuję, ale raczej byczek się w bagno nie ładuje. No oczywiście, no sobie idzie, o, o kurczaki pieczone, jak pozalewało, no, no całkiem nie do poznania torfowisko. O. A tam to tam jakaś kaczuszka sobie pływa. Jo, chyba, chyba coś tam pływa, ale mniejsza to z tym, o, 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 dobra. O. Tu kawałek jakiejś tabliczki, ale czekaj, no, miejmy nadzieję, że się nie wpierdzieli. O. A, no to taki tutaj o, do punktu, coś tam, coś tam. A, punkt zbiorczy tam, o.
Wody takiej, no to tam w razie pożaru, no to tam woda się brało. Ale to szczegół, to tam byczek się nie chce tam rozkminiać, strasznie tam się kminić. O. O. No. I był sobie podkładzik i byczek dostał z Low Kinga, znaczy podkładzik dostał z Low Kinga i się przewrócił. No ale tu mniejsza z tym. Dobra. No. O. Słynna buda. Oczywiście. Zaraz byczek chce tam do niej zajrzy, co tam ciekawego jest. Albo i nie zajrzy. No. Jeśli tam chcecie jeszcze jakiś coś tam zajebisty filmik, to proszę o suby, łapki w górę, łapy, łapy w górę. No, pozdrówka. Oczywiście dla całej ekipy, Patyk i Kiejgo, ziomali. Oczywiście, no i się oczywiście, tu ziomek pisał, że się sianokosy zaczynają. No i bardzo mnie to cieszy. No. I kto tam mówi, że tam byczek nie jest zawodowym kierowcą, no to byczek przy sianokosach udowodni nie tylko sobie, ale i wam, że nie rzuca słów na wiatr, że jak trzeba, to pojedzie. No o, dobra. Trzeba coś tam uważać, bo coś tam kurde się czai w krzakach. O, oczywiście trochę chwila grozy, ale tam tak pi razy oko. Dobra, ładujemy się do budy. No. No i oto właśnie jak chodzi, o. <clears throat> No, byczek w budzie jest. No, no, nawet, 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 nawet. Nawet. <clears throat> Nawet troszkę miło, przyjemnie. Ale, ale jak na byczka to trochę za niziutko. No. No to już jest właśnie część pierwsza filmiku za, za nami. Dobra, chwilę, chwilę odpoczynku. No to na razie mówię heja, ale się nie żegnam. Dalszą część później nagram. Buziaki dla fanek, oczywiście dla ciebie, Pati. Szacun, że zmieniłaś byczka. Yy, twoje jedno słowo wystarczyło. No i jak powiedziałem, że rzuciłem palenie tak jak yy, Bonnie Lily. No jak bym palił, no to teraz no gwarantuję, żebym miał fajkę w buzi. Ale że nie palę i się dobrze czuję. O, to rzeczywiście trochę się o, Trochę się zgrzałem, no bo tam trochę i biegłem i tego, ale mniejsza z tym. Dobra, następną partię później dogram, jak będę wracał. Może będzie też i maleńki spacer po lesie. Ale na razie to się wolę tam nie ładować, bo muszę tam obczaić jak gdzie wejść. Dobra, no. To na razie trzymajcie się, ale się nie żegnam. No yo, hejo. Dobra.